Wzięliśmy wasze najgorsze propozycje do Would You Rather, kategoria Smash or Pass. Jest ze mną Olek. Cześć Olek, przedstaw się.
Dzień dobry, jestem Olek.
Mocne, mocne.
Wszystkie propozycje były brane od was z Discorda, gdzie mieliśmy specjalny kanał. Nic nie widzieliśmy, zero spoilerów. Poza pierwszym, bo musiałem przygotować scenę. I jedziemy.
Okay, let's go.
Czy woliłbyś zesmaszować Saudę czy Adorę? Grałeś kiedyś w Bloonsy?
W Bluesy nie grałem, aczkolwiek e, kilka razy mi się przewinęła ta gra, ale patrząc, patrząc e, po wyglądzie, nie, ta Sauda bardziej jest taka...
<laughs> No.
On, ona wygląda na topa, no nie? A Adora na botoma, więc Ad Adorę bym chyba wybrał.
Adorę, wolisz Botoma.
Tak.
No u mnie wybór by był Sauda, jak zaznaczamy, moje czy twoje? Moje chyba wybierze. Chyba że się...
Twoje, twoje wybierzmy.
Jak wybierali ludzie? Sauda, jednak po mojej stronie są ludzie.
O, no tak, tak.
Moja ulubiona małpka w ogóle w <laughs> Bloonsach.
God damn. What a goddess. I'd certainly let her sit on me.
Nie zadaliśmy sobie nawet pytania, czemu to małpy.
Małpy.
Monkey.
Nie wiem, zale- zależy jak wygląda uniwersum tej gry, tak? Jakby...
Jakby mamy wybierać, czy wolelibyśmy grzmocić jedną małpę, czy drugą. Trochę nie ma zbyt dużego wyboru, ale...
No pomiędzy małpą...
<laughs> Ale nie było żadnej wątpliwości.
Be back to monkey.
Nie było żadnej wątpliwości.
Tak.
Idziemy... <laughs> Ja wiem. No cóż, mamy tak shooter, trochę słabo widać, czekajcie, wpiszę ci.
<laughs>
Żebyś wiedział mniej więcej o, o czym gadamy. Takie działo. I w środku jest małpka. W środku kryje się małpka.
Czemu ona pluje z tych dziur?
Gwoździami. O, masz tutaj ukrytego takiego skurczysyna.
Chyba wolałbym Cowmana z The Foresta.
I co ty gadasz? No to trochę jak tego Glory Hall, nie?
O Jezu. Kurwa, po drugiej stronie Glory Hola był Cowman. Zamykam oczy i jadę do przodu.
Co ty gadasz? Nie, to są obrzydliwe, kupa mięcha. The Forest.
Wolałbyś małpę, która ci strzela gwoździami?
No ale to chyba nie strzelałaby gwoździami.
Skąd wiesz?
No on ci by mógł odgryźć czy coś.
Może taka jest jego eskalacja. <laughs> Że ci gwoździami strzelił.
Nie, przepraszam, ja nie.
<laughs>
No i wcale nie... Po prostu jesteś tym edgy boyem, który wybiera wszystko, co jest niszowe w tym wyborze.
Dobra. <laughs> Nieprawda, nieprawda, nieprawda.
Dobra, następny. Ja pierd... już mi się nie chce. To co za wybór? Kto to w ogóle dał? Miał być Niki, żebym wiedział, kogo zbanować, ale...
<laughs> O, o, okej, okej.
<laughs>
To chyba jest oczywisty <laughs> wybór.
Shooter.
No piszę ten.
<laughs> No!
<laughs> Piszę ten. No Slayer to by ci tą ręką człowieku <laughs> oderwał.
A tutaj mamy duży argument.
Tak, tutaj mamy jeden główny argument, który i nie potrzebujemy nic innego po prostu.
Nawet zgody, bo to jest roślina.
Dobrze, Wojtek, dobrze. <laughs>
<laughs> Graf Giacu czy Mangiac? Ja się boję, że Graf zacząłby mi ciekawostkami historycznymi podczas odpowiadać.
Eee. <laughs> Ale właśnie to by było dobre, no nie?
No.
Did you know po prostu during?
Potraktuj mnie jak Niemcy <laughs> polskie.
Tak, tak.
A Mangiasu by opowiadał suchary. To bardziej turn-offem jest dla ciebie.
No. No, ja, ja, by, ja bym Grafa wybrał.
Ja Mangiego chyba ja lubię te suchary.
Nie, ja, ja, on podczas stosunku by mi gadał, czy jak często myślisz o Imperium Rzymskim? <laughs> Tak.
<laughs> Dobra, to to przekonajmy się, jak wypowiadałeś się. To wyjątkowo niezły wybór, można taki w porównaniu do poprzednich.
Tak, no. Tak. No dobra, no dobra, no.
Jednak ludzie wolą suchary od ciekawostek. Och, <laughs> co to za...
O! <laughs>
Nie no, podobny poziom.
Czy podobny? Znaczy, Home, Home, z Homelanderem byś miał tak, że, na, że podczas było git, ale w momencie, gdybyście skończyli, to, by ci, to, to byś umarł na spokojnie.
To byś umarł na przykład. A w drugim to niczego byś nie miał. To jeszcze w ogóle coś chcesz.
Dosłownie.
Bo my jesteśmy w ten odcinek, wchodzimy i nawet sobie tak przedyskutowaliśmy.
Właśnie.
Czego oczekujemy od tych wyborów?
Mhm. Hmm. No, Homelander zdecydowanie jest top. <laughs> Aczkolwiek...
A czy my w ogóle chcemy unikać? Wiesz, jak najmniej, najmniej fizycznego doty- dotyku, czy jednak
Czy chcemy... Myślę, że nie da się przy Homelanderze uniknąć.
przy żadnym, myślę.
Przy żadnym.
Tu tracisz oczy, a tu po prostu umierasz. No to jest Fear and Hunger w ogóle, widzowie.
Po prostu umierasz. No, ale przynajmniej tutaj szybką śmierć przy Homelanderze być.
No ja chyba mimo wszystko jakby to jest człowiek chociaż, nie? To nie jest rozkminka chyba nawet.
No... No Homelander, no zdecydowanie.
No zdecydowanie, ale aż dziewięć głosów. Who the fuck are you? Zanim coś powiesz, postaci z Isaaca to jest ośmioletnie dziecko, które przebiera się za inne postacie.
Nie.
Nie no, to jest slajmik, nie?
No dobra, no Slime by był...
No ale załóżmy, że to jest po prostu tą postać, którą Isaac się przebiera.
O, on się tu...
No Ewę z Biblii.
A S B B? Nie wiem, kind of bitch, ale no...
A to jest slajmik, no to...
No... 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 No...
<laughs> Ale patrzyłbyś w te oczy.
Widzę, że bardzo praktycznie <laughs> patrzysz na to, Wojtek.
No tak.
Um, nie wiem. Slime'a chyba.
Chyba też, no.
<laughs> Chyba Slime'a. No.
Co? Mam nadzieję, że ludzie do tego podchodzili, że też mówimy o Ewie biblijnej.
Myślę, że nie, myślę, że nie. Myślę, że inne spojrzenie na to mieli.
Nie wiem, czy to pytanie dam do odcinka.
<laughs> O, dobre.
Uuu, to jest hot take.
To jest dobre. Okej. Steve, Jack Black, jakby Szkoła Rocka, jego film, uwielbiam. Ale w momencie, gdyby podczas <laughs> stosunku by zaczął mi napalać I am Steve, <laughs> to, to nie wiem.
She's Steve on my pedal until I drop.
<laughs> Tak, tak, doszedłbyś do endu. Eee.
<laughs> Drop to the end.
<laughs> Eee, Gareth, Gareth był zarąbisty.
Nie wiem, ciężki wybór. Miał zarąbiste auto.
<laughs>
Widzę, że już musimy głęboko wejść, żeby podjąć decyzję.
Ja chyba Garetha wybrał.
Ja chyba Steve'a, ale jakoś tak...
Tak.
To się przekonuje w końcu to auto?
Nie, znaczy nie tylko auto, ale nie wiem. Steve trochę takiego, znaczy on, tutaj Jack Black wygląda trochę takiego, no... <laughs>
No.
A, a Gareth jednak, no Jason Momoa, no nie wiem, bardziej chyba. O! Steve by był dobrą żoną, a Gareth by był dobrym one night standem.
Masz mnie, dobra.
Boom. No.
No i ludzie nie są takimi jak my.
Nie, my, my jesteśmy deep thinkers.
Tylko monkey brain.
O!
Są kobieta, jest...
O Jezu, niemożliwe.
I pies. Kim jest Mimi?
Jestem przekonany, że kobieta... Nie wiem, ale wyg... To jest furas.
Ale boję się wpisy... boję się wpisywać w Google'a, bo to wygląda jak postać typowa wrzucona, wiesz, w jakiejś...
Tak, to, to wygląda jak furas.
E, not safe for work.
Widzisz, ma, ma, ma ogon, ma.
No tak, to jest furas, na pewno.
Ja chyba Hatsune po prostu wybrał.
Chyba tak klasycznie, no ja też pojadę klasycznie.
Przy, przynajmniej po by mi śpiewała Iwan Polk. <laughs>
<laughs> Przynajmniej bym wiedział z kim, nie?
Tak. Ej, a tak czasem Hatsune nie.
Okej, czyli... Wszystkie postacie w tym filmie są przedstawione plus osiemnaście.
<laughs> No, no, mhm, dobrze. O, oh, shit. Dobra. Um,
No, masz coś do powiedzenia?
nie wiem, wydaje mi się, że trochę...
Ten ma szerokie gardło.
Wiem, ja miałem dużo spotkań z volatilami, ale grając w grę. Eee... <laughs>
Ja nie, w ogóle nie grałem w Dying Lighta.
eee... Nie grałeś? O, ja z trzysta godzin nabiłem. Powiem ci, że są przerażające skurwysyny, ale ten guard z tym tasakiem...
A widzisz to na dole?
O Jezu, nie widziałem tego zamazanego! Się rozpruł człowieku od środka.
No to robi właśnie w grze nawet.
No. Nie, ja, ja chyba z sentymentu do gry Volatile <laughs> wybrałem.
Ja też.
No, o, no, no.
No, no, dobrze, nie jesteście aż takimi pojebami. A co tu było w ogóle? Ciarze.
<laughs>
<laughs> Trudne.
Bardzo, bardzo.
Się wylosowało.
Trudno się wylosowało.
No to trochę jakby się bał drzewo.
Nie wiem, no. Ale pomyśl sobie na przykład, ile byś miał ty drzask po tym człowieku.
Nie, no Stefan Praskę też, kurwa.
Ale no Steve Jobs przynajmniej iPhone'a by ci skręcił.
Ale ży- zakładamy, że żyje.
No tak, no, no, nie będę z trumny go wyciągał, tak?
<laughs> No nie wiem. A trumna z czego jest? Z drewna, jak tum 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 sahur.
Ale nie będę przez trumnę go robił.
<laughs> Nie, nie, no człowiek chyba będzie tutaj wygrywał.
E, no, no, no Steve, no.
Może chociaż jeszcze jakoś tak mnie zdominuje z besztam jak swoich pracowników.
<laughs>
<laughs> Okej.
Okej, dobra.
Się nie kończy Sigma twarz?
<laughs> Czyli basically ja albo Dart.
Czy Dart ma? Basically, nie no to jest ty kontra ja.
Tak, to jest, dos- to jest dosłownie to.
A zrobisz Sigma face'a do kamerki?
Um,
Dobra.
ale czy to, jest, czy to jest sama twarz, czy to jest ciało?
Chyba ty... Ma rękę. Czekaj.
No, ale, ale to Imagine ma tylko twarz i, ręk, i, i, i rękę.
Imagine co, Dragons?
O hell no.
Powiedz mu to prosto w oczy, że wolisz Sigma twarz od niej.
O nie. Nie, jeszcze będzie się na mnie patrzył. Nie, no jak mam teraz wybrać?
Tylko ja nie wiem, co jest gorszym wyborem dla niego.
Nie wiem. Ale pomysł se, Sigma twarz miałby taką szczenę, no nie? O, Mewing.
Ewing robi, to chyba też dobrze by mógł wy- wykorzystać swoje zdolności.
Mewing.
Nie.
Myślę, że...
Ja chyba już wystarczająco dużo małp wybrałem, wiesz, w tym odcinku.
Myślę, że Sigma twarz.
I też wolałbym Sigma twarz chyba.
Tak, ko kolejna małpa byłaby już w twoim przypadku Sus, Wojtek.
<laughs> Nie przytrze... <laughs>
<laughs> Anteria.
Cześć, pozdrowienia dla Kamila.
Um,
No.
no.
Co?
Myślisz, że takie oczywiste? <laughs> No nie.
Ale... c- Po pierwsze, Kamil by musiał wypuścić bruda z bojlera.
Um.
To znaczy, że uprawiacie seks w bojlerze. Dobra, wiecie co, nie skomentuję tego, kurwa.
Dobra, to, to omijemy ten pik.
<laughs> Co to jest?
Czemu z Left four Dead? I to dwójki!
Ten wybucha chyba, nie Charger?
Tak. Ja bardzo krótko grałem w Left four Dead.
Bardzo bym nie chciał wybierać nic tutaj.
Nie wiem.
Znowu.
Nie, patrz na tego Jezu. Nie wiem.
Oba mają łapy, tylko ten ma jedną małą, a ten ma dwie duże.
Moja prawa ręka jest bardziej umięśniona niż lewa.
Ten może dużo stankować, a ten się szybko ładuje, nie?
Cie, cie, ciebie Wojtek stankuje.
<laughs> Jest to, że to jest pytanie inne. Jest Charger Lightning czy <laughs> Mini U S B?
Charger Lightning! Mikro U S B. Um, nie wiem. Nie wiem, wybieraj, wybieraj. Dobra, taka.
Dobra, nie wiem, nie jak... O! W końcu jakieś babeczki.
O! O, z Raymana, okej, dobra, wróżki z Raymana. E, ta po lewej to była pierwsza rzecz, którą zobaczył e, Kolumb po przybyciu do Ameryki.
A ta po prawo?
Prawo, prawo. Rosjanie Finlandię najechali. To pierwsze na granicy zobaczyli Helenę Hentai.
Szczerze, ja mam już, mam już dlaczego wybieram i mam powód, który mi wy...
A Loki chyba Holiluję bym wybrał.
podejmuje decyzję. Hallelujah. W ogóle co to za nazwa?
Holiluję.
Hallelujah! Ja Helenkę biorę, bo blondynka.
Ej, przynajmniej, przynajmniej złoto mi oddał. <laughs> To, dobra, to chyba logi logiczne.
Kolega prosi o link.
To logiczne. Link i tak jest taki trochę twinkiem, femboyem, więc...
Tak, a mi, to, mi to, mi to nie przeszkadza.
Czemu? Na.
Może kontakt do twojej mamy na przykład.
O, o, dobra, to też chyba logiczne. Podobnie jak...
Wybieraliśmy już jedną podobnie.
Podobnie jak z Plant versus.
No. Nie, nie, nie wiem co y, te cztery głosy miałem w głowie wybierając Beedrilla.
Ej, my chyba musimy przyspieszyć, bo to nawet nie jest połowa. O, ku... Robak czy Jimbo Balala?
Niestety tutaj muszę się na ciebie zdać, Wojtek, bo nie grałem ani w
No ale to po wyglądzie.
wyglądzie.
Masz tutaj kobietę.
A to to nie, to mam wybierać, która?
Ja mam wybór. Wybrałbym Jimbo.
Dobra, to wybierzmy Jimbo.
<laughs> Unikasz odpowiedzi.
Sto, stoję za tobą, Borę.
Aha! Wszyscy wolą Robala. Dymać? No nieźle.
Okej. Crazy Dave.
Crazy Dave. Proste.
Nie, Mary Jane była, nie. Już za, powiem tak, za dużo odcinków sixty Seconds oglądałem u Jay Dobrowskiego za dzieciaka, żeby wy...
Ja u Mandzia. I zawsze wysyłałem ją pierwszą, żeby na wyprawy, bo ona wróci.
Tak! Tak. <laughs> War Thunder.
No chyba War Thunder. Chociażbym się przejechał, może dałby na przejażdżkę, nie? O kurwa.
O, wiesz, jakby ja powiem tak, ja gra, miałem swoją przygodę z Overwatchem i przez długi czas naprawdę mainowałem wieprza.
Wieprz?
Jeśli chodzi o tanki, nie umiałem grać Reinhardtem.
Teraz ci pokażę mój argument, dlaczego ja głosuję na Gragasa.
Podobny build masz.
<laughs> Podobny mi.
<laughs>
Dobra, ja biorę Gragasika. Jednak więcej lolowców mam niż Overwatchowców.
Bo...
Piękny Jimbo?
Zaza Shooter! Bierzemy Zaza Shootera.
Nie, nie ma...
Czemu nie?
Bo jedyny swój argument ma zajęty.
<laughs> Ale przynajmniej byś się zjarał z nim.
A Jimbo może ci też może jara. On też wygląda, patrz na tę minę, no.
On by ci...
Czemu tak poważnie?
<laughs> Why so serious? Szminką by ci mówię.
No i zajebiście, <laughs> byś miał, byś miał gdzie celować później.
Dobrze, do... Dobrze, wybierzmy już tego pięknego Jim.
Pięknie.
Kurde.
Oj, trudne, trudne się wylosowało.
To jest chyba takie bardziej, trzeba podpytać po ich preferencjach. Czy wolisz na płasko?
Znaczy... Znaczy, ja zawsze miałem... Ja myślałem, że krzesło to było bardziej damskie, stół był bardziej męski. Samo jak na przykład liczby mają kolory, no nie?
Tu trzeba się wspiąć, jeszcze jak masz niską, niską partnerkę,
<laughs> Zależy jak wysoki jest stół.
to czasami jest ciężko. Właśnie, jak wysoki jest stół, a krzesło tak zawsze da radę.
Wymiarów nie pod...
Chyba wymiarów.
Nie ma wymiarów.
No bo rozmiar nie ma znaczenia. To kłamstwo, ja biorę krzesło.
Ja też. O, okej.
Okej, rabini niezgodni.
Kurde, to jest stawczo.
Ja nie odpowiadam, proszę, <laughs> zostawiam ci.
Wojtuś nieraz mi piwko postawił, więc wybieramy knura.
No jesa.
Czterech niewiernych widzów.
No i już nie żyjesz, brawo, nie możesz, nie masz już dostępu do Korei.
Ej, to jest.
Ja mam.
Aż?
Dla mnie fryzjerka z Terrarii.
Też chyba, bo znaczy mnie, mnie zawsze jakby ob, nie, nie że obrzydzało, ale tak odpychały te po prostu te animacje z Minecrafta, które były robione pod po...
Tak.
Dla mnie chyba fryzjerka z Terrarii też.
No, też mam tak samo, że jak zawsze widzę tak seksualizowanie kontentu Minecraft, to czuję obrzydzenie ogromne.
Bo mnie, bo... Tak, nie, no. To nie jest Fortnite, jest Overwatcha to.
A w Terrarii po prostu nie widziałem takiego.
Trudno by zrobić z tego.
Jaka soda stream czy...
Ej, to jest to, co to gazowane napoje robisz.
No tak, to jest zajebiste, ja mam w domu.
Jo.
Ja, ale tak.
No, butelka.
Nic zwierzakowi nic nie robię przy okazji.
Wiemy, jakie jest twoje stanowisko, jeśli chodzi o małpy, Wojtek.
<laughs> Nie. Nie miałem wyboru, no. Nie.
Aha, ona też, ona też.
To wy to zrobiliście tej małpce.
Ja bym Knighta wybrał. Wiesz, jaki lore on by dropnął?
Mówię. To są Pokemony?
Uuu. Tak.
Nie wiem, z jakiejś nowszej generacji chyba.
Skrutelem wybrał, bo wygląda też lepiej. Jego wygląda taki duch.
No jak ośmiornica po prostu.
Ośmiornico duch?
Nie wiem. Leia Luka, co to jest?
Ja Tanakę wybrał, bo Lyle mnie przeraża ilością nóg.
Ja chyba też to nagle. <laughs> Mnie też. Jest człowiek.
<laughs> Lopunny, Lopunny. Jakby Lopunny jest ogółem smash.
Ej, ale to jest... Okej.
<laughs> Widzisz też czterorąkiego, wiesz co on by ci człowieku zrobił?
O Jezu, dobra, przestań.
<laughs> No właśnie.
Ja, ja się boję jednak. Nie oglądałem nigdy.
Ja widziałem tylko urywki, ale Clarice mi zawsze przypominała takiego po prostu pana Mietka, co ci kebaby kręci, więc wybiorę łyso.
Idę za tobą, bo też mi bardziej było...
No, no. Space On. Space On musi być.
R L. A cieślak nie wiem kim jest.
No.
<laughs>
Patrz, myśleli, że dadzą to samo zdjęcie i że nas nabiorą. Nie, nie, nie.
To samo zdjęcie.
<laughs> No to jest to, jest the same guy.
Właśnie jest po prostu na czerwono ubrany, nie?
No tak.
Jakoś jego ksywa druga, jak z tym, z Belmondziakiem, jo?
Tak, tak.
Eminam, Ememam.
M M M.
Ej, szczerze, nie ma tu złego wyboru. Nie ma złego wyboru.
Ja, ja, nie ma, nie ma.
<laughs>
Oba to są dobre piki, ale M M M sam wybrał.
Tak?
Ja M M S-a, on zawsze w tych reklamach był smash.
Właśnie oni zawsze taką ponętną minę mają. No ale tu masz człowieka, tu masz cukierka.
Tak, znaczy ten, ten, nie, bo, bo, bo ten żółty był zawsze bottomem, a ten był zawsze top, zawsze taki zadziorny, taki... Znaczy i tak, najlepsza była ta zielona, ale, ale bym wybrał...
No. Tam było jeszcze chyba więcej tych M M S-ów, nie?
Było, była ta zielona, ta laska.
Niebieski jakiś był, też laska chyba.
Jo, nie, nie, niebieski był taki...
Okej? Ja Jezuska biorę.
<laughs> Nie, Jezuska.
Chciałbym, dla samego experience'u, nie?
No.
Babuszka!
Um, Slenderman chyba.
Tak, chyba bardziej, lepsze, lepsze ratio body ma.
No, nie, nie wy... No.
Creepa!
Oh man. Ale by Ejaculation Creeper miał.
O, jakby to by był wybuchowy.
Wybuchowy koniec.
Ja chyba wezmę tego creepera.
Creepera, Creepera. Okej, so good man.
Tak, bo szczególnie, że to wygląda jakby miało dwanaście lat.
To wygląda jak klasyczny mieszkaniec Wrocławia, więc, <laughs> więc wybiorę Saula Goodmana.
<laughs> Wybiera Saula Goodmana.
<laughs> Ej, tak samo z M M S-ami, no dali dwie same osoby i oczekujemy, że ich rozróżnimy, no.
Rudy, rudy. Nie no, zostawiamy biednego kota nawet, nie, nie dopuszczam do dyskusji tego.
Nie, nie no.
Kto wybrał?
<laughs>
To jest kot! I możecie nie skrzywdzić tego kota, a w sumie może nie chcą krzywdzić mnie.
O, koń szczupak. Dobrze, że nie ma karasi, bo był łatwy wybór, a teraz trzeba się zastanowić.
Mm. Kurde.
A co wolisz zjeść?
Hmm.
Jaką rybkę byś wolał zjeść? Ja oba jadłem. Ale szczupak rzadko raczej jest taki pikowany.
Eee.
Może.
Nie, myślę, że okoń.
Jednak. Może, nie wiem, nie wiem, czym ludzie mogli się tutaj kierować, bo jest dłuższy.
No, jakbyście jeszcze mieli co w niej wsadzić. Eee.
Magdalena to też z, z Biblii.
Wiem. Mm.
Jeżeli jest Daruna, no to taki koziołek jakby, chyba.
Nie wiem, Maciej wybrał.
Ja już tak mam ochotę po prostu nie odpowiadać, tylko <laughs> nie mówić dlaczego, bo jak widzę taki wybór, bardzo się czuję niekomfortowo wybierając postacie z Isaaca nawet, więc wezmę Raizej.
No. Nie mówi.
Z kim bezimiennego w Roblox? <laughs> Tu jest jojo, a tu anime alternatywka, tylko to jest bezimiennego, to już mi bardzo daje, że tego nie chcę wybierać.
Insulina. Oj. Ale mój skin w Minecrafcie nie wygląda identycznie. Wiem, Wojtek, że ty Jojo.
Nie wiem właśnie.
Nie?
Bo jakby to był Kira po prostu, a to mamy skin Kiry, nie? No to tak jakby...
Ja chyba bezimiennego bym wybrał.
Wezmę alternatywkę, bez i tym razem ci się udało.
Be, be, bądźmy, bądźmy basic bitches.
Bo tak, Basic Bitches, no.
O, Homer.
Tak?
Homer. Nie, Peter dla mnie, jakby bardzo lubię Family Guy'a, ale są odcinki, kiedy Peter mnie je.
Ja nie oglądałem ani tego za bardzo, tylko na TikToku jak mi się wyświetlają Subway Surfers.
Nie. A Homer, a Homer taki klasyczek, jakby jak obejrzysz niektóre odcinki, to on jest taki naprawdę sweet guy.
Okej, to zaufam ci, nie?
No, Homer, Homer. A, a więc myślę, że przez TikToka.
To jednak Piotr Griffith, ale to myślę, że przez TikToka po prostu.
Te lockjaw byś miał. <laughs> Chyba, kur...
I'm gonna put a child in this robot.
Ajajaj. No bo tutaj de facto z dzieciakiem.
No może już uwolniony duch, już wiesz, spalona pizzę. Na którym elemencie lore.
To, wy, to wygląda mi na pierwszą część, albo drugą.
A kto to przyszedł?
A to musiałeś to tak utrudnić.
<laughs> O tak, bo Freddy Krueger jest o wiele lepszym wyborem. A w sumie założysz mu torbę na twarz.
Ja nie wiem, czy jego ciało całe tak nie wygląda. Może skończymy na na przykład...
Przynajmniej texture będzie. <laughs>
To I'm gonna slap that Fazbear chicks, nie?
No, bardziej iconic jest.
Ork czy...
Ork, ork.
Nie odpowiadam.
Ork. Tak.
O, Shrek czy osioł? Shreka.
Czemu sobie? Ej, przynajmniej zgadający, tak.
<laughs> Wiesz co, ja chyba bardzo jakoś mi sumienie nie daje mi odpowiedzieć osioł.
Weź, gdybym miał brać Jerzego Stuhra, człowiek.
Kurwa. Ja Heavy'ego biorę.
Heavy'ego. Heavy.
Ten wygląda... O nie, spoilery! Blec!
Nie, Wojtuś.
Przepraszam, dobra, Heavy.
Heavy.
No, Essa.
No, prawidłowo.
Mamuśka czy taka dom... Yy, tomboy?
Dominitrix.
Tomboy.
To mój... Oriel bym wybrał.
Ja chyba też.
No.
Tak jak Sans wybieramy.
Oh my god. Guys, Sans is trying to call me.
Katarzyna, Kingdom Come czy Polak... Ja nie doszedłem do etapu, gdzie był Polak Rodak w Kingdom Come, odbiłem się od gry w końcu.
Uuu. Ale nie, ale to było w teaserach jeszcze pierwszy, jak ta scenka była.
Tak, tak, ja kumam, że jest Polak Rodak, ale jak w ogóle go nie poznałem, a Katarzyna ma takie argumenty.
Katarzyna. Katarzyna.
Ja też.
Dlatego samo...
Ej, no patrioci! Antreska czy Huntress D B D? To mi się przekmina, że są te same jakby nazwy postaci, tylko z innych gier.
Tak.
Wysoka, ja lubię wysokie. Też chyba bym wziął Huntresę.
Oj, to tak. No.
Ona w miarę też ludzko wyglądała, więc nie jest aż taki zły wybór. Chris czy...
Uuu, dobra.
<laughs> Co ty gadasz?
<laughs>
Co to za reakcja?
Nie, no dobra, Tris, Tris.
Ja też. Zresztą moim pikiem w Wiedźminie była Triss.
Co?
No, już ile razy o tym gadaliśmy.
No tak, no. Nie ze mną te gierki.
Ja lubię, że Gierek zawsze się wyświetla na filmach pod YouTube'em, jak mówisz o grach.
Hm?
I jest wspomniane postacie <laughs> Gierek. Masz jakieś gierki na telefonie?
Dobrze.
Bobby Fox czy Kanye West?
Kim jest Toby Fox?
Od Undertale'a. On wszystkie soundtracki też robił od Undertale'a.
O. Uuu, dobra.
Ja Tobiego Foxa.
Znaczy Kanye, Kanye West by mnie nie wypuścił, nie wypuścił z domu w samej poduszce, więc chyba Toby Fox. No.
Yo, mister West. Snuff.
mister West.
Jezus Saint Onisan czy Jezus Jojo?
Chyba Saint Onisan wygląda bardziej friendly.
Wygląda bardziej smashable.
Mm.
Ale z Jojo czekaj, żeby jakiś dać ko- y, kontekst. On powiedział niepełnosprawnemu, który nie może chodzić, a żeby wstał na nogi.
Zyskał moje uznanie. <laughs>
Chyba wybieram Onisana mimo wszystko.
No, nie, oni są.
Jak bardzo lubię Jojo, to...
Le, lepiej wygląda, wygląda jakby Jimiego Hendrixa słuchał.
<laughs> Tak, mamy, nie mamy ciała, tak jakby, żeby ocenić proporcje.
<laughs> Kura, kura. Ale Kurapika wygląda na ko-, Kurapika wygląda na kobietę.
Ale ja oglądałem to i to.
<laughs> Nie no, oglądałem Hunter X.
Ja też.
Eee, Kurapika bym wybrał.
Też, bo to jest mrówka.
No, no właśnie.
Choć te mrówki były smashable niektóre. Już, teraz nie, już nie pewnie.
Mm. Ale, ale, po, ale, podczas, ale pomyślę, że nagle w połowie byś sobie uświadomił, że to jest mrówka.
Dobra, kurwa, jakim... Dobra, wiesz co, ma...
No.
stójmy przy tym basic as wyborze, że to jest człowiek.
Tak. No.
Bogini miłości.
Na Afrodytę to mi to nie wygląda.
To jest wielki łeb. To tak po prostu zaznaczmy.
No, chyba.
I idźmy dalej. <laughs> Włodzimierz Lenin. Nie wiem. Ten ma fajnego wąsa i to się uśmiecha na tym zdjęciu.
Ale... Nie, ja bym Lenina wybrał, Loki.
Już te zakolo.
No, to zakolałem.
Widzisz, jest, jest dobrze.
Jak patrząc na czysty wygląd, no to chyba bardziej zadbany.
Kie-, kiepski, kiepski, kiepski.
<laughs> Kiepski. Mówiliśmy już, dlaczego nie Doomslayera.
Tak, o.
Sław Puchacki. Sław Paleta.
Nie znam tej postaci, no.
A, one są z...
Pewno Walaszek, ale...
Na pewno, no... A to co?
Egzorcysty?
Egzorcysty?
Nie wiem, może. Wezmę Wiesława, bo...
Wiesław, Wiesław.
Fizycznie jakoś tak wygląda bardziej.
No.
Mam mniej kwadratową mordę.
Ja bym słonia wybrał. Ja, ja uwielbiam słonia.
Ja szpaku, bo taki by mnie może nie zajebał piłą.
Nie.
<laughs>
Ale nie, właśnie to jest to, że słoń śpiewa tak jak śpiewa, ale jak sobie zobaczysz jego e, interakcję z ludźmi, to kolej z kubkiem z Hello Kitty napierdziela.
Tak?
Tak, to jest taki cutie patuti normalnie słoń.
<laughs> Fajne, okej.
Ja, tak.
Zresztą też myślę, że nie ma złego wyboru, szczerze.
Sło, słoń, tak.
To nie ma złego wyboru.
Ale ja bym słonia, uwielbiam słonia.
To wybierzemy tak, jak ty chcesz.
Słonia.
Ja chyba bym był przy szpaku bardziej, bo bardziej go skojarzę.
No! Dobrze, based. <laughs> Wirtual paraliż.
To są moje rysunki z te, zgadnij co to za boss w Isaacu.
O mój Boże, przecież to może być tyle bossów, że to jest kosmos.
Chyba paraliż senny.
Chyba wiertło bardziej ludzko wygląda.
<laughs> Ja paraliż senny.
Dobra. No i po to twojej stronie są internauci.
A.
Mamy dalej.
Legendarny mały róg.
<laughs> Mały róg czy duża głowa?
Duża głowa.
Ja też, bo...
Duża głowa.
Zła czownica chyba świnia z Angry Birds.
Ja bym świnię z Angry Birds wybrał.
Ja też. Low battery.
Low battery.
Głośniej się rozładowuje, czekaj, wyłączę go.
Widzę klasycznych mieszkańców Wrocławia. Eee...
Ja chyba czerwoną.
No, czerwona.
Bardziej mi.
Nie, nie. To jest staff. Terminator czy lekarz?
Ja chyba jednak Arnolda bym wolał.
Arnold, no nie. Wiesz, kim, jaki on ci lore by zrobił życiowy.
Tak. I mniejsza, jakby bardziej elitarne to jest.
Bardziej elit. Imagine, mówisz komuś, z Arnoldem.
Tak, a powiesz, spałem z <laughs> Johnny Sinsem.
Do... No. Stary, to przynajmniej do C V możesz sobie wpisać, no nie?
O, rel.
Na, na.
No. Mamy to! Dobra.
Dobra.
Myślałem, że to dłużej zejdzie, ale udało się.
Udało. Udało się, przeszliśmy przez to.
Ciężkie były te wybory, kurwa.
Masakra.
Czekaj to.
Ej, ale przynajmniej były kobiety, nie było źle. Myślę, myślałem, że nie, myślałem, że nie będzie, myślałem, że same małpy będą.
Tak, bałem się, że będzie same gówno. Pod...
<laughs> Same wybory Wojtka poszły, ale...
Podejdźcie proszę do tego.
Mhm.
Wiecie, z dystansikiem, nie? My nie mieliśmy możliwości wyboru, to wy wybieraliście. To wy skrzywdziliście te postacie.
Tak, tak.
Nie, dobra. A wy kogo byście zesmaszowali? By, wy kogo byście chcieli zesmaszo... Kogo chcielibyście wybrać?
W Masoru. Nie?
Możecie swoje propozycje, na pewno będzie jeszcze takie gry, wpadajcie na Discorda, ja będę też o tym informował, jeżeli coś takiego będzie.
Dokładnie.
Proszę, nie oceniajcie nas za bardzo.